Siódma9. Rozmowa poranka.
A pierwszym gościem naszego poranka siódma dziewiąta jest pani redaktor Estera Flieger, publicystka, na co dzień pisząca dużo i dobrze i ciekawie o historii w Dzienniku Gazecie Prawnej, w Rzeczpospolitej i w wielu innych tytułach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak się zastanawiam głośno po wczorajszej rocznicy oczywiście 80. wybuchu powstania w getcie warszawskim. Co nam zostaje w sercach, w umysłach, w emocjach po takich dniach jak wczoraj, kiedy jak Polska długa i szeroka rozdano żonkile w wielu miejscach kraju, a jeśli nie rozdano, to przynajmniej widzieliśmy to wszystko na obchodach, w mediach, w telewizji. Co zostaje po takim dniu, albo co powinno w nas zostać?
Przede wszystkim myślę, że powinno zostać w nas to, że te żonkile są w ogóle rozdawane. To znaczy, wczoraj wieczorem już zaczęła się jakaś taka polityczna, napięta atmosfera wokół tych obchodów. Tak, zaczęły się spory, pewnie jeszcze do tego nawiążemy.
Mhm.
Natomiast jakby zostawiając na boku tą wielką politykę, wielkim pocieszeniem jest to, że właśnie te obchody stały się takie bardzo ważne od lat w świadomości Polek i Polaków, właśnie przez tą wspaniałą akcję Żonkile, że młodzi ludzie, uczniowie, uczennice wychodzą na ulicę i rozdają żonkile już nie tylko w Warszawie, bo do tej akcji dołączyły inne miasta, więc powoli też powstanie w getcie warszawskim robi się takim wydarzeniem ważnym dla tożsamości nie tylko mieszkańców stolicy. I to też widać, że na przykład w Dąbrowie Górniczej były organizowane obchody i w wielu, wielu innych miastach, tak, szukały różnych okoliczności do tego, by tę historię powstania w getcie warszawskim opowiedzieć również z tej takiej perspektywy społeczności żydowskiej w danym miejscu. Myślę też, że to, co powinno w nas zostać i czego mi chyba wczoraj troszeczkę zabrakło, to rozmowa o oporze cywilnym, o cywilach w getcie warszawskim. To powstanie wciąż powinno być odzyskiwane również dla cywilów. Wielki heroizm bojowców, ale również wielkim bohaterstwem wykazywali się cywile, którzy schodzili do bunkrów, do schronów, którzy nie zgodzili się na ten nazistowski plan zagłady i stawiali opór Niemcom swoją determinacją, by po prostu przeżyć.
To prawda, rola cywilów jest cały czas gdzieś w tych wszystkich opowieściach, może nie tyle niedoceniona, a może właśnie niedoceniona, to dobre słowo, ale niezauważona na tyle mocno, tyle, na ile być mogłaby i powinna, ale zastanawiam się jeszcze, wracając do tego, co w nas po takich rocznicach, bo ja mam zawsze, może to jakieś moje prywatne odruchy niepokoju, ale mam takie poczucie niedosytu, że rozmawiamy o wielkiej historii, o wielkich postawach, o wielkim dramacie ludzi, czy to tak jak wczoraj przy okazji rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim, ale za chwilę będą inne rocznice, bo mamy taki kraj, gdzie tych rocznic jest sporo i wszystkie one są ważne i nie wiem, czy mam po prostu wrócić później jak gdyby nigdy nic do codzienności, czy jednak jakoś zostać przy tej rocznicy chwilę, dwie dłużej, a jeśli tak, to w jaki sposób?
To jest bardzo dobre pytanie, bo rzeczywiście też mam takie wrażenie, że wczoraj bardzo ważny dzień minął i po prostu wracamy do swoich spraw, że te obchody były takie jednodniowe, że takie wydarzenie jednak powinno może przyciągnąć uwagę na nieco dłużej, ale nie mam odpowiedzi na pytanie, jak to zrobić.
Mhm.
Natomiast mogę zaprosić do obejrzenia wystawy w Muzeum Polin otwartej 18 kwietnia, dzień przed rocznicą, Wokół nas Morze Ognia, które zresztą ta wystawa się koncentruje właśnie na oporze cywilnym, na Żydach, którzy chowali się w schronach i w bunkrach. Także może też trzeba szukać różnych wydarzeń, które są organizowane wokół tej rocznicy jeszcze ponad ten dzień, w którym ona była obchodzona, więc są jakieś różne inicjatywy, które nam pozwalają jakby pozostać jeszcze przy tym takim stanie refleksji na temat tego wydarzenia sprzed 80 lat.
To bardzo ważne, co pani mówi, bo mam wrażenie, że to właśnie instytucje takie jak Muzeum Historii Polin przy okazji pamięci o relacjach polsko-żydowskich, czy to Muzeum Powstania Warszawskiego przy okazji pamięci o Powstaniu Warszawskim właśnie, to są instytucje, które no po pierwsze stworzyło państwo albo samorząd i tworzy dalej. I dla mnie to jest też takie pytanie o to, jak państwo może, czy jak samorząd, w ogóle jak władze mogą zadbać o taką pamięć, bo no jeśli tego udziału nie ma, władz i nie ma takiej organizacji dobrej, to te rocznice umykają już w ogóle bez większego echa. A tak jak wczoraj mamy rozkręcone obchody, czy tak jak 1 sierpnia będziemy mieli pewnie te obchody też mocno, mocno pokazane, no to to idzie w świat i tak jak rozmawialiśmy, nagle okazuje się, że pamięć o wybuchu powstania w warszawskim getcie nie musi dotyczyć tylko Warszawy, nie musi tylko dotyczyć Żydów, jest po prostu czymś, co staje się elementem tożsamości. Ale wracam tu do pytania o to, o rolę władz. Czy władze dzisiaj, niezależnie od tym, czy mówimy samorządowych, centralnych, ale czy one są potrzebne nam do świętowania?
W jakimś stopniu oczywiście są potrzebne. Tylko pamiętajmy, że tych aktorów tworzących politykę pamięci, aktorów społecznych jest więcej, że właśnie mamy samorząd, mamy szkoły, mamy różne inne instytucje, mamy też organizacje społeczne.
Mhm.
Także oprócz władzy jest szereg innych podmiotów, które taką politykę pamięci i różne działania na rzecz upamiętniania takiego wydarzenia mogą prowadzić. Natomiast ja zajmuję stanowisko, że oczywiście władze są potrzebne. Nie rezygnowałabym z nich całkowicie. No daje to pewną legitymizację, także takie wydarzenie jest ważne dla całego państwa, no jest to istotne też dla podbicia takiej rangi obchodów, to są oczywiste rzeczy, wręcz truizmy. Natomiast swoją postawą też no, władza jakby zwraca uwagę na takie wydarzenia innych osób, więc trudno sobie wyobrazić, żeby jej w tym wszystkim nie było.
Z drugiej strony, no, jeśli podporządkowujemy to wyłącznie władzy, to trochę staje się to takimi oficjałkami, uroczystościami, akademią szkolną, nudną, może nie nudną, ale przynajmniej taką obowiązkową, o może tak.
Oczywiście. Tak. Tak, właśnie dlatego ważna jest ta obecność innych podmiotów, o których mówiłam.
A mam wrażenie...
Tak właśnie jak rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim jest bardzo dobrym przykładem, no bo mamy właśnie akcję Żonkile organizowaną przez Muzeum Polin od wielu lat, ale w którą włączają się szkoły, włączają się biblioteki, włączają się indywidualni wolontariusze i wolontariuszki, więc oprócz tej władzy rzeczywiście mamy tutaj wiele, wiele innych inicjatyw i podmiotów.
To prawda. No i teraz jest pytanie, które gdzieś tam sobie zasygnalizowaliśmy, czy temat upolitycznienia tego rodzaju rocznicy, włączenia, czy chęci włączenia takich obchodów do codziennej naszej szarpaniny partyjnej, zwłaszcza w przeddzień kampanii wyborczej. Mieliśmy trochę tych, gdzieś na marginesie oczywiście tych pięknych wspomnień, tych pięknych słów i ważnych dokumentów, które powstały, czy choćby wystawy, o której pani powiedziała w Muzeum Polin, ale mieliśmy trochę taką pokusę, czy gdzie przynajmniej politycy mają taką pokusę, by wciągnąć ten temat też do codziennej naparzanki. Udało się w tym roku uniknąć tego tematu, czy gdzieś na marginesie trochę to jednak zaburzyło cały obraz?
Myślałam, że będzie gorzej. <laughs> Myślałam, że będzie większa jakaś awantura, przede wszystkim wokół postaw Polaków.
Mhm.
Tymczasem okazało się, że nie było tak źle i cały dzień przebiegał spokojnie. Choć mieliśmy to wydarzenie w postaci noty o reparacjach wręczonej przez prezydenta Dudę, która wywołała...
Tak, to przypomnijmy tylko. Mhm. Wicepremier Piotr Gliński, minister kultury i dziedzictwa narodowego, no, skorzystał z okazji, powiedzmy sobie tak trochę niepoprawnie i no, w dniu 80. rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim wręczył taką notę.
Tak, no właśnie, więc no i tutaj mamy teraz no, zagwozdkę, jak to wydarzenie potraktować, bo z jednej strony pojawiają się takie głosy, tak Gazeta Wyborcza pisze o profanacji wręcz tych obchodów, używa tego sformułowania profanacja.
Mhm.
No ja bym zeszła troszeczkę na niższy poziom emocjonalny i nie użyłabym tego słowa profanacja, natomiast też nie uważam, że to jest najlepszy dzień, żeby taką notę wręczać. Ja rozumiem, że rząd skorzystał z okazji, że był prezydent Niemiec obecny w Polsce, ale wyobrażam sobie, że takich okazji może być szereg innych, więc no niekoniecznie był to dzień, aby upominać się o reparacje, więc to może troszeczkę zepsuło atmosferę tego bardzo ważnego, refleksyjnego dnia. No z drugiej strony pojawiły się spore emocje wieczorem wobec wypowiedzi różnych historyków, historyczek, konkretnie wokół tego, co w kropce nad i u Moniki Olejnik się działo w programie. Ja tego programu nie oglądałam, ale widziałam, że szereg komentarzy dotyczył tego, że właśnie w programie rozmawiano o postawach Polaków wobec powstania i że zaakcentowano obojętność. No więc też jest, no mówię, nie oglądałam tego programu, więc ciężko mi się odnieść do samej treści, natomiast czy to jest dzień, w którym powinniśmy się skupić jednak na Żydach, prawda, i na ich oporze, czy to zbrojnym, czy cywilnym, a niekoniecznie na spór o polską historię. Tak mi się wydaje.
Ja w ogóle zastanawiam się też, czy to nie jest trochę tak, że powoli, powoli dojrzewamy do tego, by rozmawiać o różnych trudnych odsłonach i różnych trudnych kwestiach.
Chociaż
Oczywiście w dniu samej rocznicy to jest zawsze pytanie otwarte, czy w dniu rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego dyskutować o sensie militarnym powstania, czy tylko uczcić pamięć, ale mam wrażenie, że no to jest moje akurat zdanie prywatne i się tym podzielę, że prezes Instytutu Pamięci Narodowej nie musi w dniu rocznicy zwracać uwagę na, czy w przeddzień rocznicy na jedną czy drugą wypowiedź, nawet jeśli ta wypowiedź go jakoś poruszyła czy dotknęła.
no to też mi się tak wydaje. W ogóle jak jesteśmy przy prezesie Instytutu Pamięci Narodowej, to ja zwróciłam uwagę na to wczoraj, że Instytut Pamięci Narodowej pochwalił się na Twitterze faktem, że prezes IPN-u złożył złożył kwiaty na grobie przywódcy powstania, ale ze strony Żydowskiego Związku Wojskowego. Tak, złożył kwiaty na grobie Pawła Frenkela. I to jest bardzo ciekawy tweet. Wiele nam o tym mówi, o podejściu Instytutu Pamięci Narodowej, bo ja sobie śledziłam bardzo uważnie komunikaty IPN-u, sprawdzałam, czy w każdym występuje zarówno Żydowski Związek Wojskowy, jak i Żydowska Organizacja Bojowa. I rzeczywiście w tych komunikatach pojawia się i ŻZW, i ŻOB. Natomiast no, oficjalny kanał komunikacji IPN-u pokazuje prezesa składającego kwiaty wyłącznie na grobie przywódcy tylko tej części bojowców. Bardzo jest to zastanawiające, dziwne, smutne, że tych kwiatów nie ma na grobie ŻOB-u, a przynajmniej nie widzimy zdjęcia z tego, jak prezes IPN-u składa kwiaty na grobie przywódców ŻOB-u, bo Żydowski Związek Wojskowy jest bliższy prawicy i tego się spodziewam, że jeśli podczas tych obchodów wystąpią jakieś zgrzyty czy spory, to że właśnie prawica będzie przede wszystkim akcentowała Żydowski Związek Wojskowy ponad ŻOB, zamiast upamiętniać obie organizacje, które się przecież zresztą połączyły w tym sensie, że konspiracja się żydowska zjednoczyła, dzięki czemu było w ogóle powstanie możliwe.
To prawda. Chciałem jeszcze zapytać o taką perspektywę zupełnie gdzieś z boku. Co by pani powiedziała tym spośród naszych słuchaczy, którzy o poranku 20 kwietnia zastanawiają się, a po co wy w ogóle dyskutujecie o historii sprzed 8 dekad? Mamy tu i teraz poważne problemy, mamy drożyznę, mamy na głowie, nie wiem, choćby pakiet klimatyczny, zmiany klimatu, mamy codzienne wyzwania, a wy się kłócicie, czy kwiaty na grobie to były odpowiednio złożone, czy trzeba było złożyć jeszcze jeden bukiet, jedną wiązankę gdzieś na innym grobie.
No to jest jedna bardzo dobra odpowiedź. 24 lutego 2022 roku pokazał nam, że to nie jest tylko historia sprzed 80 lat, ale że to, że rozmawiamy o historii, to nawet nie wiemy, kiedy może stać się rozmową o teraźniejszości.
Mhm.
I właśnie powstanie w getcie warszawskim to jest taka znakomita historia, jak niewiele innych, które każą nam przemyśleć sobie wiele aspektów na nowo, właśnie chociażby oporu cywilnego, który przecież podczas wojny w Ukrainie ma również ogromne znaczenie, postawa cywilów. Widzimy te zdjęcia, kiedy mieszkańcy Kijowa szyją siatki maskujące i tak dalej. Te obrazy zostaną z nami na długo, więc choćby ta kwestia oporu cywilnego. Zresztą wojna ma dzisiaj dla nas twarz matki i dziecka, które po 24 lutego bardzo często widzieliśmy na dworcach czy w miastach i tu podobnie w getcie warszawskim 50 tysięcy cywilów, tak, matki i dzieci głównie, te matki tulące w schronach i bunkrach swoje dzieci poduszkami, aby nie płakały zbyt głośno, albo w ogóle by nie płakały, bo w ten sposób mogą usłyszeć je Niemcy i odkryją kryjówkę. Więc to są takie bardzo emocjonalne historie, które nam dają wgląd do historii, do takiego poziomu doświadczenia ludzkiego, które jest uniwersalne i ponadczasowe, dlatego wciąż trzeba o tym rozmawiać. I dramatyczny wybór bojowców z warszawskiego getta także jest wartością uniwersalną i ich motywacje powstańcze, więc ma w sobie historia powstania w getcie warszawskim absolutnie coś uniwersalnego i widzimy to bardzo wyraźnie po 24 lutego zeszłego roku.
Tak, to też wczoraj wybrzmiało w przemówieniach podczas obchodów nie tylko Mariana Turskiego, ale i przemówieniach prezydenta Rafała Trzaskowskiego, prezydenta Warszawy, prezydenta Andrzeja Dudy również, że ta historia ma też wymiar moralny, że ona dzisiaj tak naprawdę dotyka codzienności, mimo tego, że ta codzienność, chwalić Boga, nie dotyczy wojny nasza, Polska, nie dotyczy strachu przed bombami czy bezpośredniego zagrożenia życia, to gdzieś to zostaje przy codziennych wyborach. I to jest też dla mnie, jakby to już pewnie na poziomie filozofii trzeba byłoby albo jakiejś moralności, ale mam wrażenie, że to też gdzieś takie ziarno po wczorajszym, po każdym, kto zerknął choćby na te obchody, zostaje w środku.
Tak, zdecydowanie. I to jest też taki dobry moment, żeby w ogóle się zastanowić, w jaki sposób my rozmawiamy o historii, w jaki sposób opowiadamy o historii. I po 24 lutego zeszłego roku ten sposób się rzeczywiście powinien zmienić, tak? To nie powinna być akademia czy wymienianie dat i miejsc starć, bitew, no ale właśnie to, że zderzyliśmy się z wojną po raz pierwszy tak blisko, że uchodźcy, uchodźczynie znaleźli się w Polsce, powinno nam też dać do myślenia o tym w ogóle, jak my rozmawiamy o historii. Nasz sposób rozmawiania o historii powinien się zmienić i będę nawiązywać cały czas do tego jednego wątku, że właśnie na przykład tutaj powinniśmy coraz mocniej akcentować los ludności cywilnej i też formę oporu no, w naszej rozmowie powinny wybrzmieć wszystkie, bo do tej pory zawsze myśleliśmy o oporze w takiej formie, że opór to jest wyłącznie zbrojny. Ktoś, kto stawia opór, to stawia opór trzymając broń w ręku. A to jest taka historia, która pokazuje, że trzeba cały czas rewidować te nasze sposoby myślenia o oporze, o przeszłości i właśnie podbija to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
To może dobrą okazją, by już po rocznicy na spokojnie zerknąć choćby na tekst pani Estery Flieger w portalu tvn24.pl. Jak Państwo wpiszą w wyszukiwarkę co trzeba, to na pewno znajdą właśnie o oporze cywilnym, o doświadczeniu ukrycia i o tym, jak po 8 dekadach myśleć, pamiętać o takich wydarzeniach jak rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim. Na pewno, może właśnie po rocznicy już bez patosu, już z żonkilem pewnie odpiętym od klapy, ale by to w nas zostało, by to w nas gdzieś tam kiełkowało i procentowało. Estera Flieger, Dziennik Gazeta Prawna, Rzeczpospolita, publicystka wielu tytułów, publicystka historyczna. Dziękuję serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję pięknie. Dobrego dnia.
Siódma9. Rozmowa poranka.